Oj, nie. Ja człowiek rzetelny umie słowo, droższe pieniędzy.
Cieszymy się wszyscy z tego symbolicznego w tej chwili otwarcia Inowrocławskiego Obszaru Gospodarczego. Miejsca, które zaprojektowaliśmy kilka lat temu jako inwestycję, która ma dać mieszkańcom Inowrocławia i mieszkańcom Kujaw nowe miejsca pracy. Będzie tu więcej ludzi pojawiających się w pracy i ludzi zadowolonych, że mają taką pracę. O tym, że jestem głęboko przekonany, że tak się stanie, to mogę Państwa zapewnić, możemy się spotkać za kilkanaście miesięcy w tym samym miejscu, może później do wieczora. Zaryzykowaliśmy, zainwestowaliśmy, ale jestem przekonany, że wynik będzie taki, jakiego oczekujemy, zarówno w tym miejscu, jak i w pozostałych miejscach, w których uzbroiliśmy grunty, to znaczy wybudowaliśmy drogę, położyliśmy instalację kanalizacyjną, wodociągową.
Pole, pole, łyse pole, ale mam już plan. Pomalutku, bez pośpiechu wszystko zrobię sam. Nad makietą się męczyłem ładnych parę lat. Ale za to zwiedzać cudo będzie cały świat. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam, gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. A tam, gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank.